Dzień dobry Państwu, witam na naszym kolejnym spotkaniu z cyklu Kalejdoskop, konkretnie o bankowości. Dzisiaj moim gościem jest Wojciech Dańczyszyn, dyrektor w naszym zespole cyberbezpieczeństwa i będziemy dzisiaj rozmawiać o zagadnieniach regulacyjnych związanych z tym obszarem, rozporządzeniem Unii Europejskiej DORA, która zostało opublikowane i gdzie wspólnie z bankami pracujemy nad tym, jak je skutecznie w instytucjach finansowych wdrożyć. Wojtku, jakbyś mógł podzielić się z nami swoją perspektywą i oceną na to, jak te nowe regulacje różnią się od wszystkich dotychczas znanych wymogów z obszaru cyberbezpieczeństwa, z którymi polskie instytucje, europejskie instytucje musiały się mierzyć. W szczególności w kontekście wymogów rekomendacji D, którą znamy od bardzo dawna. I w tym kontekście także, jakbyś mógł podzielić się swoją oceną, które z wymogów uważasz za najbardziej wymagające dla naszych klientów.
Dzień dobry Pawle, dzień dobry Państwu. To jest pytanie, które zadaje sobie wiele organizacji na rynku. A czy mamy do czynienia z ewolucją czy rewolucją? A w mojej ocenie wymogi, które nakłada nowe rozporządzenie Unii Europejskiej, DORA, czyli Digital Operational Resilience Act, jest pewnego rodzaju ewolucją, rozwojem wymogów w zakresie cyberbezpieczeństwa. Szczególnie jeżeli popatrzymy na polski sektor bankowy, który był dość dobrze w tym obszarze regulowany, podlegał między innymi pod wspomnianą przez Ciebie rekomendację D. Także te wymogi nie stanowią czegoś nowego, natomiast jeżeli zagłębimy się w treść rozporządzenia, zwrócimy uwagę, że wiele wymogów jest dość szczegółowo doprecyzowanych i ten diabeł tkwi w szczególe. A DORA nakłada szereg nowych obowiązków, które do tej pory albo nie były bezpośrednio wymagane, albo były e, dość miękko zawarte e, w, między innymi w wymogach nakładanych przez naszego polskiego nadzorcę. Dobrym przykładem jest kwestia związana z definiowaniem limitów tolerancji na ryzyko I C T, konieczność określenia funkcji istotnych i krytycznych w organizacji, co przekłada się na szereg kolejnych obowiązków. Natomiast w moim odczuciu jednym z największych obszarów, który będzie wymagał e, od podmiotów nadzorowanych, zwłaszcza z perspektywy zasobochłonności wdrożenia, jest to obszar zarządzania ryzykiem związanym z dostawcami usług I C T.
Jasne. Czyli większa szczegółowość, mimo tego, że w obszarach zagadnienia, które są już nam od dłuższego czasu znane, z drugiej strony pojedyncze, ale bardzo istotne nowe obszary, tak? Czyli w szczególności współpraca z dostawcami. No dzisiaj w bankowości, w ogóle w biznesie bez um, korzystania z usług firm technologicznych, no ciężko sobie to wyobrazić, tak? Ciężko sobie wyobrazić skuteczny bank nie wykorzystujący rozwiązań chmurowych. Ciężko sobie wyobrazić bez bank, bez korzystania oczywiście systemów stron trzecich. W związku z tym ta nasza zależność od tych największych firm technologicznych, ale także tych mniejszych dostawców lokalnych usług I T pozostaje wysoka. Czy w związku z tym uważamy, że na te nowe wymogi banki co do zasady w Polsce są przygotowane? Jak to w twojej ocenie wygląda, w-, także w kontekście naszego rozumienia procesów, które zachodzą w, w całej Unii Europejskiej, w innych krajach? Czy tu polskie banki są na początku tej drogi, podążają zgodnie z naszymi założeniami, czy są może liderami tych zmian?
Ja myślę, Pawle, że dotknąłeś bardzo ciekawego zagadnienia. Jeżeli popatrzymy na wolumen dostawców usług I C T, z których korzystają banki na co dzień, ten wymóg staje się niezwykle zasobochłonny i czasochłonny do realizacji. Dlaczego? Przede wszystkim obszar związany z zarządzaniem ryzykiem dostawców usług I C T wiąże się z nowymi wymogami w zakresie utrzymywania i prowadzenia rejestru zapisów umownych, czyli wszystkich zapisów relacji z, z dostawcami usług I C T, dostosowaniem umów z tymi dostawcami do specyficznych wymogów nakładanych przez nowe rozporządzenie oraz nowy wymóg, który mówi o tym, że musimy jako podmioty nadzorowane audytować naszych dostawców i co więcej, określić częstotliwość prowadzonych audytów. Więc jeśli spojrzymy na te wszystkie zadania, które DORA na nas nakłada jako dostawców, jako podmioty nadzorowane, to zagadnienie staje się niezwykle czasochłonne i będzie wymagało na pewno dużych nakładów pracy. Czy jest to nowy wymóg? Nie do końca, ponieważ szczególnie jeżeli popatrzymy na sektor bankowy czy sektor ubezpieczeniowy, który do tej pory był Musiał spełnić czy to rekomendację D K N F-u, czy wytyczne I T. Tam też się pojawiają wymogi w zakresie zarządzania dostawcami, między innymi rekomendacja dziesiąta. Natomiast te wymogi nie były tak szczegółowe i nie precy-, nie nakładały bezpośrednio e, takich obowiązków na e, firmy sektora finansowego. A przypomnij, przypomnijmy, mówimy o rozporządzeniu, czyli e, akcie prawnym, który jest bezpośrednio, musi być stosowany. E, zatem podsumowując, duża zasobochłonność związana z tym procesem e, i konieczność spełnienia nowych wymogów, które nie tylko wymagają, wynikają z samego rozporządzenia, ale też będą precyzowane aktami wykonawczymi, które będą publikowane odpowiednio siedemnastego stycznia i w okolicach lipca.
Jasne. To, to prowadzi mnie do następnego pytania w kontekście tego dużego z jednej strony uzależnienia, ale z drugiej strony na, ra, teraz uszczegółowianego wymogów, jeżeli chodzi o naszą współpracę z dostawcami. Na ile właśnie te duże firmy technologiczne, które no, nie znają tych regulacji albo nie są a, europejskimi instytucjami, są dzisiaj już gotowe na te nowe wymogi? Na ile one także są otwarte na ten dialog, na rozmowy z naszymi klientami, właśnie z bankami, żeby upewnić się, że jesteśmy w stanie te wymogi spełniać. To jest jakby jedna, jedna kwestia, która mm, dla mnie jest ciekawa, jakbyś mógł się tym podzielić, jak my to obserwujemy. I drugie pytanie z tym powiązane w kontekście samego harmonogramu wdrożenia rozporządzenia i też właśnie tych uszczegółowiających aktów, które są przed nami i spodziewamy się, że, ich, że one zostaną opublikowane w styczniu. I jak my dzisiaj widzimy sposób podejścia naszych klientów, tak? Czyli banków, czy banki co do zasady czekają, czy już wiedząc, znając projekty tych rozwiązań, bo one też są już opublikowane, już podążają i ze wdrożeniami do przodu.
Polski sektor bankowy jest dość dobrze przygotowany na przyjęcie nowych wymogów. Razem ze Związkiem Banków Polskich E Y przeprowadził badanie wśród sektora bankowego na temat gotowości do przyjęcia nowych wymogów. Wyniki tych, wyniki tego badania pokazały nam, że rzeczywiście banki są przygotowane, natomiast wszyscy podkreślali dwa aspekty związane z nowym rozporządzeniem. Pierwszy z nich to konieczność podjęcia, a przeprowadzenia swego rodzaju analizy, e, oceny luki, na ile właśnie te szczegółowe wymogi e, już są zaadaptowane e, w organizacji. Z drugiej perspektywy spojrzenie, e, przygotowanie harmonogramu, dostosowania harmonogramu wdrożenia e, wymogów e, DORY, biorąc pod uwagę właśnie element związany z aktami wykonawczymi, które będą publikowane w dwóch cyklach, właśnie styczniowym i, i w lipcowym, oraz tych wymogów, które wynikają bezpośrednio z DORY, a nie będą dalej precyzowane, nie będą dalej doszczegółowiane. Zatem warto przygotować harmonogram wdrożenia, który będzie pokazywał, co już możemy robić, a nad, z jakimi elementami należy się wstrzymać do publikacji tak zwanych R T S-ów, czyli właśnie aktów wykonawczych, Regulatory Technical Standards. E, Dzięki temu e, będziemy mogli płynnie osiągnąć e, zgodność z DORą, a przypomnijmy, że e, termin dostosowania do nowego rozporządzenia to siedemnastego stycznia dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Dodatkowo warto zwrócić uwagę na zasoby, które będą nam niezbędne do operacjonalizacji tych wymogów, ponieważ tak jak ma to miejsce w przypadku właśnie zarządzania dostawcami, tutaj możemy się spodziewać dodatkowych dużej liczby obowiązków nałożonych na podmioty nadzorowane. Być może rozwiązaniem jest również automatyzacja tych procesów.
Jasne, dzięki Wojtku. Czyli podsumowując, już tylko dwanaście miesięcy przed nami do pełnej zgodności. W naszej ocenie zdecydowana większość wymogów, zapisów, docelowych regulacji unijnych jest już znana. Tak, jest to kwestia potwierdzenia, zweryfikowania, ale nie spodziewamy się jako E Y istotnych zmian, w związku z tym nie ma powodu, żeby czekać, tak? A ten okres wcale nie jest zbyt długi, jeżeli mówimy o skale dostosowań, w szczególności także konieczności potwierdzenia relacji z naszymi dużymi partnerami mm, technologicznymi, żeby mieć komfort, że szczególnie ten nowy obszar, na którym dzisiaj w dyskusji zwracaliśmy tak dużo uwagi, jest dobrze zaadresowany i nie tylko mamy pewność, że nasze wymogi regulacyjne są spełnione, na które nam rozporządzenie Unii Europejskiej na nas nakłada jako na, na instytucje finansowe, ale także, że rzeczywiście nasze organizacje są odporniejsze i są przygotowane na zagrożenia, które no niestety żyjemy w takich czasach, są w naszym otoczeniu. Ja chciałem bardzo serdecznie podziękować Wojtku za tą naszą rozmowę. Cieszę się, że w naszym kolejnym spotkaniu mogliśmy porozmawiać o jednym z najważniejszych dzisiejszych zagrożeń, przed którymi banki, instytucje finansowe stoją. I chciałem też serdecznie Państwa zaprosić na nasze kolejne spotkanie, gdzie będziemy poruszać następne z obszarów istotnych dla banków, dla sektora instytucji finansowych. Dziękujemy.
Dziękujemy.